O, jaki fajny szczurek, jaka urocza wiewióreczka, albo to jest najlepsze, to jest chomik czy to jest pies? I ja wiem, że masa opiekunów malutkich piesków takie zdania słyszy non-stop. Dlatego to jest kanał Projekt Pies. Ja mam na imię Patrycja, a dzisiaj pogadamy o tym, dlaczego małe pieski są tak często lekceważone i jakie to może mieć skutki w ich wychowaniu. Umówmy się. Po prostu jak coś jest małe, to nie jest poważane. No małe nie ma szacunku na dzielni. No wyobraźcie sobie taką sytuację. Wchodzę do łazienki i krzyczę: a, pająk! I co ja słyszę z drugiego pokoju? Duży? No przepraszam, jakie to ma znaczenie? No jak w łazience jest pająk, to trzeba go, delikatnie mówiąc, wyeksmitować. A czy on jest duży, mały czy średni? Poza tym umówmy się, wszystkie pająki są duże. To nie ma znaczenia. Zresztą ja ten temat znam z autopsji. Od dziecka byłam zawsze wszędzie najmniejsza w każdej <laughs> klasie, w każdej szkole. Zresztą do tej pory jak wchodzę do jakiegoś pomieszczenia, to zazwyczaj jestem najmniejsza. Nawet jeżeli w tym pomieszczeniu znajdują się dzieci, to mi się zdarza, że jestem najmniejsza. Więc nie było szacunku, o czym się dowiedziałam dopiero jak zaczęłam pracę. I często tak słyszałam: oj dziewczynko, co ty tam możesz wiedzieć o? No i tutaj padały różne zdania. Zresztą do tej pory mi się zdarza, że słyszę: oj, ale co ty możesz wiedzieć o wychowaniu albo szkoleniu dużych psów? Rozumiecie, że to jakby nie ma żadnego znaczenia, tak? Małe, duże, to nie ma znaczenia, ale ten sam temat i problem dotyczy właśnie małych piesków. No nie mają szacunku.
But if I win, I take the cash and I take the respect.
No nie mają poważania. Zresztą to jest jeden z ich minusów. O minusach i o plusach dużych i małych ras już nagraliśmy odcinek, więc zapraszam do oglądnięcia, subskrybowania kanału i wciskania nam łapek w górę, jeśli Wam się to podoba. Natomiast wracając do tego, dlaczego małe pieski nie są poważane, no to niestety odpowiedź jest prosta, bo są małe i dotyczy to nieszanowania, nierespektowania, nietraktowania poważnie przez inne obce psy, przez obcych ludzi oraz czasami niestety przez ich własnych opiekunów. Więc temat numer jeden. Co robić w sytuacji, w której obce psy nie respektują sygnałów naszego malutkiego piesełka? No bo tak, nie wszystkie psy, jak to się ładnie mówi, są kompetentne społecznie. To znaczy, że rozumieją pewne sygnały, które im wysyła drugi pies. I mając je, naszego malutkiego psa, no to z jednej strony chcielibyśmy, żeby się nie bał tych obcych psów, z drugiej strony boimy się, żeby ten inny obcy pies go na przykład nie zdeptał. Dlatego ja zdaję sobie sprawę z tego, jak trudne jest mm, Przyzwyczajenie, wychowanie, ogólna taka socjalizacja małych piesków z innymi dużymi dorosłymi psami. I tak jak powiedziałam, wiem, że to jest trudne, dlatego to trzeba zrobić rozsądnie. Z jednej strony nie możemy przesadzać, chuchać i dmuchać na tego naszego pieska i absolutnie nie zgadzać się na żaden kontakt z innymi psami, żeby mu się krzywda nie stała, bo to jest trochę samospełniająca się przepowiednia, bo my go uczymy tego, że trzeba się bać innych psów. Z drugiej strony, jak nic nie będziemy robić i właśnie nam ktoś zdepta, ktoś, w sensie <laughs> inny piesełek, zdepta, ugryzie, po prostu przestraszy naszego malucha, to znowu to może być sytuacja, w której nasz pies oczywiście będzie się tych innych psów bał. Dlatego trzeba to zrobić bardzo mądrze już od samego początku, nawet jak piesełek jest szczeniaczkiem. Najlepszym rozwiązaniem moim zdaniem są sensowne, sensowne zajęcia psiego przedszkola. Takie, gdzie wiecie, nie jest tak, że puszczamy wszystkie psy do zabawy i biegajcie sobie po głowach i róbcie co chcecie, tylko takie, na których ktoś trzyma pieczę nad tym, żeby te kontakty były odpowiednie, żeby nikomu, żadnemu piesełkowi nie stała się krzywda, żeby dobierać, jeśli większe psy, to raczej spokojne, jeśli się obawiamy, to jakąś barierę ustawić, tak żeby piesełki miały okazję się ze sobą spotkać, powąchać, żeby jeden i drugi się nauczył. Ten mały nauczył się, że starsze, duże psy niekoniecznie muszą być straszne, ale ten duży też, żeby się nauczył delikatności, tego, że na przykład warto się położyć, pokazać temu piesełkowi mniejszemu, że ja nie mam złych zamiarów i wcale nie muszę ci skakać po głowie. Natomiast na takich codziennych spacerach rozumiem osoby, które się obawiają dużych, obcych psów, które na nas nabiegają, to tak, wtedy lepiej wziąć mojego pieska na ręce, tylko wiecie, nie z paniką, nie że o Jezus, o Jezus, pies, tylko wziąć go na ręczki i powiedzieć, chodź mały, idziemy gdzie indziej, idziemy na drugą stronę ulicy i tak dalej. Ale jeśli mamy wśród znajomych, wśród sąsiadów kogoś, kto ma większego, dorosłego, spokojnego pieska, to pozwalajmy na te kontakty, żeby maluchy nie bały się, bo teraz, jeżeli one mm, pokazują całym sobą, że nie chcą kontaktu z innym psem, tak? Napinają się, wpatrują, zaczynają szczerzyć zęby, a ten drugi pies to ignoruje, to tak one będą je oszczekiwać, bo one po prostu muszą pokazywać te sygnały dużo, dużo mocniej i stąd potem widzimy bardzo dużo małych piesków, właśnie jakieś maltańczyki, jorki, shih tzu, które nam oszczekują każdego psa, którego widzą na horyzoncie, no bo bardzo często one w ten właśnie sposób chcą pokazać temu drugiemu psu, ej, nie podchodź do mnie, bo ja się ciebie boję. Drugi temat to obcy ludzie. I to jest taki temat, który mnie bardziej denerwuje niż obce psy, bo psu nie wytłumaczę, no nie powiem mu, ej, słuchaj, nie podchodź do mojego psa, bo on się ciebie boi. No ale człowiekowi teoretycznie powinnam wytłumaczyć, tak? I powinien to skumać, tak?
No ale jakby nie wszyscy to kumają. I takie obrazki, w których ja widzę, że ktoś podchodzi do jakiegoś małego pieska, na przykład czepmy się tego Jorka, podchodzi do Jorka, zaczyna go tam, nie chcę specjalnie mówić <laughs> słowa głaskać, ale pacać ręką po głowie, ten Jork pokazuje wszystkie zęby i co ta osoba najczęściej mówi? No co się tak denerwujesz? O jaki ty jesteś uroczy, no przecież mnie nie ugryziesz. No i ja tak się czasami zastanawiam, czy gdyby zamiast tego Jorka siedział taki Rottweiler i pokazał wszystkie swoje zęby, wpatrując się w tego człowieka, to czy taki człowiek dalej by go też pacał po głowie i mówił, o jaki ty jesteś uroczy, a co ty tak się denerwujesz? No oczywiście, że nie. Więc ludzie bardzo często z racji gabarytów małych piesków lekceważą te sygnały, które o nich, o nie, o, <laughs> które one, te piesełki, do tych ludzi wysyłają. Dlaczego? No bo są urocze, bo ja wiem, że są słodkie, puchate, śliczne, po prostu takie, żeby je tylko wziąć i przytulać. Dlatego to wasze zadanie, żeby znać swojego psa i żeby wiedzieć, czy on lubi taki kontakt, czy nie lubi takiego kontaktu, czy on chce być dotykany i głaskany, czy nie chce. I w większości przypadków, jeśli już nasz psiak ma mieć kontakt z jakimiś osobami, no to warto, żeby to były osoby, które wy znacie, a nie przypadkowa napotkana osoba, bo jej się nudzi i chce wam psa pogłaskać. No to niech sobie maskotkę kupi, <laughs> jak chce pogłaskać psa. Ja wiem, że teraz jestem wredna, no ale wasz piesełek to jest wasz członek rodziny i powinniśmy wszyscy chcieć dla niego dobrze. I jakkolwiek to brzmi, nie interesuje mnie chęć pogłaskania mojego psa przez obcą osobę i czy takiej osobie będzie przykro, czy nie, jeżeli to odbywa się kosztem emocji mojego piesełka, bo on sobie na przykład nie lubi, nie życzy albo po prostu się boi. No i trzeci temat to jest wtedy, kiedy opiekunowie jakby sami nie doceniają, albo nie rozumieją, albo lekceważą potrzeby swojego psa. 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 Jeszcze raz powtórzę psa, nie kota. Jeżeli mamy w domu psa, to on jest psem, a nie kotem. I niezależnie od tego, czy on waży półtora kilo, piętnaście kilo czy pięćdziesiąt kilo, to będzie miał takie same potrzeby. Nadal jest drapieżnikiem, nadal potrzebuje biegać, nadal potrzebuje czuć się bezpiecznie, nadal potrzebuje szczekać, coś pogryźć, pobrudzić się, wykopać dziurę, mieć kontakt z innymi psami, pobawić się i tak dalej. A niestety wiem, że istnieje taki trend, żeby te małe piesełki traktować trochę jak maskotki, właśnie trochę jak królika, trochę jak kota, to znaczy nie, ja z nim nie wychodzę na spacer, on ma w domu kuwetę.
No nie, pies ma podstawową potrzebę wychodzić na spacer i eksplorować otoczenie. Albo, no ja to go w sumie ciągle noszę na rękach, bo żeby się nie pobrudził. No znowu nie, to nie jest maskotka, którą trzeba nosić na rękach, on ma swoje łapki, on sobie da radę spokojnie. Albo ja go przebieram w jakieś sukieneczki, trzymam tylko w torebce, czeszę non-stop, a nie może się pobrudzić, bo on musi ładnie wyglądać. No znowu nie. Jeżeli wasz piesek potrzebuje się pobrudzić i jest wtedy szczęśliwy, to tak go traktujemy, jak psa, który czasami może się pobrudzić. No chyba że sam jest czyścioszkiem i nie chce. Natomiast nie zapominajcie o takich podstawowych psi, po, psich potrzebach, bo one są bardzo ważne. Bo jeżeli będziemy je lekceważyć, no to potem faktycznie mamy psa, który wszystkiego się boi, wszystko oszczekuje, nie umie zostać sam ze sobą, bo w zasadzie wszędzie z nami w torebce chodzi i opcja pod tytułem zostajesz sam w domu to jest dla niego niewyobrażalna. E, może mieć takie problemy jak ciągłe szczekanie, e, obsikiwanie wszystkiego w domu, bo ta kuweta to nie do końca, e, szarpanie na smyczy i tak dalej. Tylko problem polega na tym, że większość tych problemów behawioralnych, które sprawiają małe pieski, jest w miarę do ogarnięcia. Dlaczego? Bo my siłą damy radę. My go przetaszczymy na smyczy, my nawet jak nas będzie chciał ugryźć, to go odsuniemy troszeczkę od siebie, to już nas nie ugryzie. Jak tam sobie trochę poszczeka, to w sumie taki głośny nie jest. I o ile powiedzmy, że gdzieś tam rozumiem, że dobra, mi to tak bardzo nie przeszkadza, o tyle zapominamy, jaki to jest stres dla tego psa. Wszystkie problemy behawioralne, które dotyczą piesków, zresztą to niezależnie od wielkości, powodują, że pies się stresuje. Stres to jest masakra, jeśli chodzi o to, żeby piesełek czuł się szczęśliwy i jeśli chodzi o to, żeby piesełek był zdrowy. Stres po prostu skraca życie psów i w dodatku powoduje, że jest mniej fajne. Dlatego nawet jeżeli Wam nie przeszkadza, że pies sika w domu, szczeka na wszystko, ciągnie na smyczy i boi się innych psów, to powinniście się zainteresować tym, żeby tak nie było, żeby on był po prostu szczęśliwy i żebym ja nie musiała widzieć takich obrazków, jak czasami widuję, że ktoś bierze psa za smycz i go po prostu tak, wiecie, dynda nim, jakby to on był, nie wiem, jakąś piłką na sznurku. No nie, traktujemy małe piesełki z szacunkiem. Nawet jak macie w domu małego psa, to starajcie się w taki sposób go wychowywać, jakbyście sobie wyobrażali, że on jest słoniem. To znaczy nie jesteśmy w stanie go przesunąć, tak? Czyli nie szarpię go na smyczy, nie zmuszam go do włażenia do kontenerka, e, nie wiem, nie sadzam go specjalnie gdzieś na siłę po to, żeby go uczesać, tylko staramy się tak wychować pieska i tak go nauczyć takiego codziennego życia, żeby on sam chciał to robić. No bo wyobraźcie sobie, skoro by się tak nie dało, to jakby to robili właściciele dużych psów, nie? Czyli jak mamy psa, który ma czterdzieści, pięćdziesiąt, czasami osiemdziesiąt kilo, ja nie mogę go podnieść. Nie mogę go na siłę wsadzić do auta, nie mogę go na siłę przytrzymać, żeby mu tam, nie wiem, zrobić jakieś zabiegi pielęgnacyjne i nie mogę go na siłę przeciągnąć na smyczy.
A mimo wszystko da się i zaprowadzić do weterynarza, i wsadzić do samochodu, i tam uczesać, wypielęgnować i tak dalej. Więc da się, nie idziemy na skróty, jeżeli te skróty powodują u naszych piesków stresy. Tylko chcemy, żeby piesełki były szczęśliwe niezależnie od ich wielkości i rozmiaru. Podsumowując, mały piesek to też pies przez duże P, zwłaszcza jeżeli macie w domu rasę, która jest taka temperamentna, na przykład jakiś terrier, bo oczywiście są pieski tak zwane do towarzystwa i one z natury będą takie spokojniejsze, bardziej przytulaśne, mniej wymagające, jeśli chodzi o jakieś tam aktywności na spacerach i tak dalej, ale to nadal też są pieski. Pamiętajcie o tym, traktujcie je z szacunkiem i bierzcie pod uwagę to, że małe ciałko może mieć taki temperament i to też może być super.
Zaś pilnować przejęzyczeń i nielogicznych tych, ale no nie.
To nie jest przejęzyczenie. Tak moja forma stylistyczna właśnie. Jak wygląda konstruktywna krytyka w wydaniu Szczygiełka? No ty tak robisz.
Powinnaś zajarzyć.
Aha. Telepatia. Co ty jesteś magnet? Znaczy nie magnet, to Xavier jesteś?
Łysy jestem.
Ty, no w sumie by się zgadzało.